Wiesz? Związki amonowe występują w formie albo NH4, albo NH3. I w akwarium słodkowodnym przy pH w granicach 7,5 i poniżej amoniak występuje w formie NH4. To jest prawie że nieszkodliwa forma związków amonowych. Natomiast w akwarium morskim, gdzie pH staramy się utrzymać powyżej 8,
Ono ma zazwyczaj 8,2, 8,1 w tym przedziale mniej więcej.
gdzie temperatura wody ma gdzieś 26 stopni, bo taka temperatura wody najczęściej jest w tropikalnych oceanach, amoniak występuje w formie NH3. I to jest właśnie ta forma, której chcemy się pozbyć, której musimy się pozbyć, bo jest bardzo toksyczna dla ryb.
No to dobrze, to powiedz mi, w jaki sposób to się dzieje, że ten amoniak w tej toksycznej postaci z akwarium będzie znikał.
Słuchaj, i tu właśnie przychodzą nam w pomocą bakterie. Bakterie nitryfikacyjne.
Możemy to odłożyć?
Możemy.
Okej.
Bakterie nitryfikacyjne, nie odłożymy, przewrócimy to.
Okej.
Bakterie nitryfikacyjne, Nitrosomonas, Nitrobacter.
Czyli to są jakieś dwa szczepy bakterii, które...
Co tych szczepów jest generalnie pewnie więcej, natomiast to są te dwa najbardziej popularne.
Mamy te dwa najbardziej popularne, Nitrosomonas i Nitrobacter, tak?
Nitrobacter, tak. One są generalnie wszędzie w wodzie, tak? Są na skałach, są na piasku, są na organizmach. No, generalnie jest ich mnóstwo.
Czyli to jest tak jak mucha owocówka latem, jest wszędzie.
Albo jak komary.
Albo jak komary, są wszędzie.
Ale bakterii jest oczywiście o wiele więcej, tak? One są niewidoczne gołym okiem, ale ponieważ żywa skała, która jest jakby budulcem raf koralowych, jest strasznie porowata, tak? Powstała przez kalcyfikację koralowców, ma ogromną powierzchnię.
Ale poczekaj, użyłeś słowa żywa skała. Co to jest ta żywa skała?
Żywa skała. No to są generalnie szkielety koralowców, tak? Koralowce, madroporowe, które budują szkielet wapienny, kalcyfikują, no rosną, tak? Rosną i odkładają warstwę tego węglanu wapnia i one zostają. Koralowiec, jego tkanka jest jakby cienka, powiedzmy, tak? Na samej górze. Natomiast pod spodem jest tego węglanu wapnia mnóstwo, tak? Ta skała koralowa, ona ma, przecież koralowce żyją po kilkaset lat, prawda? I one odkładają cały czas ten węglan wapnia i to, co jest pod spodem, to jest martwe, tak? To już nie jest koralowiec.
Czyli z biologicznego punktu widzenia jest to już nieżywy organizm, szkielet koralowca. Niemniej jednak dla samej rafy koralowej i dla naszych akwariów morskich jest to bardzo pożądana rzecz, wręcz niezbędna w przypadku każdego akwarium morskiego, tak?
Słuchaj, no żywa skała poza tym, że ma ogromną powierzchnię, tak? Czyli na niej osadza się ta nasza błona biologiczna tych bakterii, to tam żyje mnóstwo organizmów, tak? Wieloszczety, ślimaki. To jest ogromna nisza ekologiczna dla innych organizmów, prawda?
Czyli taka żywa skała to jest pewnego rodzaju ekosystem, który wprowadzamy do naszego zbiornika po to, żeby rozpocząć te wszystkie procesy, które tutaj rozpisałeś nam ambitnie na tablicy, tak?
Tak, tak. Na czym polega proces? Słuchaj, mamy to NH4 nieszczęsne, którego chcemy się pozbyć.
I NH4, bakterie, korzystając z energii rozbicia tego właśnie związku amoniaku, rozbijają to wiązanie i wykorzystują go do swojego metabolizmu.
A czemu tu na czerwono jest coś zaznaczone?
Dlatego, że to jest bardzo, bardzo ważna rzecz w filtracji biologicznej. Zwróćcie uwagę, że amoniak w połączeniu z tlenem przekształcany zostaje w azotyny, wodę i wodór, tak? Bakteriom zależy tak naprawdę na tym. Bakteriom zależy na energii wiązania. To jest silnie energetyczne wiązanie i one wykorzystują to do swojego metabolizmu. Ale nas to jakby mniej interesuje. Nas interesuje to, co jest potrzebne do tego.
Czyli tutaj mówimy o tak zwanej filtracji tlenowej.
To jest filtracja tlenowa.
Inaczej mądre słowo aerobowa, tak?
Aerobowa, tak. To są bakterie aerobowe, to o których mówimy cały czas, Nitrosomonas, Nitrobacter. One potrzebują do tej pierwszej reakcji rozbicia, przekształcenia amoniaku w azotyny bardzo dużo. Tak? To jest 6 atomów tlenu. To jest mnóstwo tlenu. Co się dzieje z azotynami, które są również bardzo toksyczne, są bardzo szkodliwe dla ryb?
Czyli, poczekaj, pierwsza część procesu mamy amoniak w wodzie, który jest w tej toksycznej postaci, który następnie przy pomocy pierwszego szczepu bakterii powoduje, że ten związek znika, pojawia się kolejny, tak? I to mamy azotyny.
Pojawiają się azotyny, tak? No. I co się dzieje z azotynami? Z azotyny również, bakterie również potrzebują tlenu do przekształcenia azotynów w azotany. Azotany są nieszkodliwe. Generalnie dla ryb to stężenie jest nawet w granicach, nie wiem, 50 ppm, tak? Czyli miligramów na litr, są nieszkodliwe. Gorzej z koralowcami trochę, one są bardziej delikatne, ale mimo wszystko mówi się, że azotany mogą być w akwarium i tak najprostszym sposobem usunięcia azotanów z wody jest po prostu podmiana wody.
Okej, czyli poczekaj, pomalutku. Pierwsza mamy szkodliwy amoniak, przekształcany jest do azotynów i z azotynów jest przekształcany do azotanów, czyli do tej substancji najmniej szkodliwej dla zwierząt.
Azotanów. Najmniej szkodliwe.
A powiedz mi jedną rzecz, skąd te bakterie biorą się w akwarium, tak na dobrą sprawę?
Wiesz co, bakterie są dostarczane do akwarium z żywą skałą, z koralowcami, tak?
Czyli tak na dobrą sprawę, jeżeli zakładamy akwarium, kupujemy żywą skałę, to już wprowadzamy te bakterie do naszego akwarium. Jak długo, powiedz, zajmuje ten proces, żeby te bakterie się pojawiły? Bo rozumiem, że jak one trafiają do akwarium, są na początku, ich może być mniej, więcej, jest jakaś określona ilość tych bakterii, które się znajdują. Powiedz mi, jak długo zajmuje ten proces, żeby ta woda biologicznie stała się bezpieczna?
Wiesz co, nie... Słuchaj, proces zajmuje, to ile ten proces będzie zajmował czasu, zależy od tego, jak przygotujemy się do tego. Po pierwsze, stara szkoła berlińska, berlińska metoda filtracji, berlińska metoda utrzymywania akwarium morskiego polega na tym, że jest tej skały dość, dość sporo.
Ile?
Jest to od 20 do 25% jakby objętości zbiornika.
Czyli mniej więcej na 100-litrowy zbiornik, na taki malutki zbiornik rafowy
20-25 kg żywej skały.
żywej skały.
Także to jest pierwsza rzecz. Tej żywej skały musi być odpowiednia ilość, no bo wtedy jest dużo skały, duża powierzchnia, dużo bakterii, wprowadzam do zbiornika. Jest druga rzecz. Ktoś, kto zakłada akwarium morskie i zna innego morskiego akwarystę, może sobie załatwić od niego część wody. Czyli
Czyli bierze tak zwaną dojrzałą wodę. Tak jak w przypadku akwariów słodkowodnych możemy poprosić o kawałek starego, dojrzałego filtra, w przysłowiu takiego syfku troszeczkę, który gdzieś tam się zgromadził, bo w tych właśnie zanieczyszczeniach mamy te pożądane kultury bakterii, które w naszym zbiorniku będą się pojawiały, namnażały wraz z tym, jak wprowadzimy zwierzęta. Bo o czym należy pamiętać moim zdaniem? Ten cykl będzie funkcjonował tylko i wyłącznie w momencie, kiedy będziemy ciągle dostarczali te podstawowe produkty, które są, czyli musimy mieć ciągłe źródło amoniaku. Najprościej mówiąc, wprowadzamy pierwszą rybę, ta ryba spożywając pokarm będzie metabolizowała go i będzie do wody wprowadzała amoniak. Jeżeli będziemy mieli tlen, to bakterie, które są, namnożą się do takiej ilości, żeby być w stanie, najprościej mówiąc, lakonicznie troszeczkę, strawić ten amoniak, który się znajduje na początku twojego równania. I później kolejne kultury bakterii będą też się namnażały do takiej ilości, która będzie potrzebna do zredukowania azotynów do azotanów.
do bakterii będzie tyle, ile będziemy mieli tych biogenów, tak? Ile będziemy dostarczać tym bakteriom tego azotu, będzie tyle, ile będzie tlenu w wodzie, tak? No bo to są, już dlatego na czerwono napisałem, bakterie aerobowe. One potrzebują mnóstwo tlenu do tej reakcji. I to jest bardzo ważne w akwarium morskim.
Powiedz mi, ile czasu zajmuje taki proces? Tak? Jeżeli mamy tą żywą skałę w zbiorniku, zakładamy pierwszego dnia akwarium, wlewamy wodę, wkładamy żywą skałę. Jak szybko te bakterie będą się pojawiały, jeżeli wpuścimy pierwszą rybę?
Wiesz co, bakterie pojawią się momentalnie, bo generalnie nawet na żywej skale, którą wprowadzamy, już są te bakterie, tak? Żywa skała, kiedy wyciągamy ją z oceanu, ona jest transportowana na sucho. Ona jest w jakiejś tam wilgotnej atmosferze oczywiście, natomiast jest na sucho i na tej skale jest mnóstwo organizmów, które niestety nie przeżyją tego transportu, tak?
W wilgotnej atmosferze, to jest zamknięty worek, tak?
Skorupiaki, wieloszczety, drobne mikroorganizmy. One, jeżeli tą skałę włożymy wtedy do akwarium, no to oczywiście martwe szczątki tych organizmów, one także są ogromnym źródłem amoniaku.
Czyli nie musimy wpuszczać ryb tak na dobrą sprawę na samym początku.
Nie musimy i powiem szczerze, jest to dość, dość ryzykowne. Kiedyś stosowano w akwariach morskich molinezję, dlatego że molinezja ta jest bardzo wytrzymała i ona jest w stanie się przystosować do słonej wody. I ta molinezja pływając
Rozpoczynała ten cykl.
rozpoczynała ten cykl azotowy, ale to było w czasach, kiedy tak naprawdę do akwarium wkładało się jako dekorację, nie wiem, szkielety takie już bialutkie, wyczyszczone szkielety korali. W momencie, kiedy mamy do dyspozycji najlepszy generalnie filtrator, czyli żywą skałę, Nie ma żadnych problemów, nie musimy tych ryb wpuszczać. Po co stresować rybę, wpuszczając ją do takiego niestabilnego systemu? Lepiej pozwolić przez 3 tygodnie dojrzeć temu akwarium, bo tyle mniej więcej czasu potrzeba, jakieś 2-3 tygodnie, żeby ten zbiornik...
Czyli między 14 a 21 dni to jest ten okres od zalania, uruchomienia zbiornika, czyli uruchomienia filtracji, uruchomienia zalania akwarium wodą, uruchomienia oświetlenia, no bo też jest chyba dosyć ważny element światła przy dojrzewaniu zbiornika,
Wiesz co, jest ważny element światła. Dlaczego? Dlatego, że ostateczny, końcowy produkt, azotany, poza tym, że możemy go usunąć podmieniając wodę, jest tak naprawdę wykorzystywany przez wszystkie organizmy, które prowadzą fotosyntezę, czyli przez zooksantele w koralowcach, czyli przez ogromną ilość glonów jednokomórkowych, które znajdują się w akwarium, które są w tym akwarium, bo dotarły ze skałą, dotarły z dojrzałą wodą z innego akwarium. I one będą wykorzystywać to. Akwarium oczywiście zakwitnie najczęściej, czyli pojawią się różnego rodzaju kolonijne glony nitkowate, które
które będą po części mogły metabolizować azot.
będą metabolizowały azotany, dokładnie. Wtedy wpuszczamy ryby i zaczynamy oczywiście od takich ryb, niekoniecznie tych najpiękniejszych, tylko od takich, które są w stanie to akwarium nam doprowadzić do porządku. Tak? Czyli wpuszczamy pokolce wytrzymałe, które są w stanie jeść te glony. Tak? To są takie krówki, które się pasą. Tak? Wpuszczamy, nie wiem, ślizgi Salarias fasciatus, który również żywi się pokarmem roślinnym, naturalnym. Wpuszczamy ślimaki, turbo czy tektusy, ślimaki nagoskrzelne, dolabelle. Te wszystkie organizmy będą miały już pokarm, będą mogły się żywić tym glonem, będą czyściły akwarium z tego glonu i one sprawią, że to akwarium będzie wtedy się stabilizowało, te parametry będą się stabilizowały.
Dobrze, Adam, powiedziałeś mi tutaj, że ten proces będzie zajmował między 14 a 21 dni, ale jeżeli ktoś by Ciebie zapytał, w jaki sposób ten proces można monitorować, tak żeby mieć pewność, że można bezpiecznie wpuścić zwierzęta do akwarium, czy są jakieś testy, co warto testować przy takim procesie dojrzewania akwarium? Co ty myślisz na ten temat?
Przede wszystkim testy. Słuchaj, to że powiedziałem między 14 a 21 dni, to jest powiedzmy taka reguła, ale oczywiście są wyjątki od tej reguły. Tak? Każdy zbiornik jest indywidualnym ekosystemem i to sztucznym, czyli takim, który niestety rządzi się jakimiś prawami, ale niestety nie możemy w pełni wykorzystać tutaj natury, bo no, ta natura jest dość ograniczona tam do tego, nie wiem, metra sześciennego albo nawet nie, 300 litrów powiedzmy. Dlatego jedyne, co możemy zrobić, to badać wodę. Czyli jeżeli takie akwarium założymy, włożymy skałę, wsypujemy piach, zalewamy to wodą, no to ja myślę, że po pierwszym tygodniu warto jest zbadać poziom amoniaku. Warto zbadać poziom amoniaku. Jeżeli ten amoniak jest, to znaczy, że ten proces dojrzewania akwarium się dopiero rozpoczyna tak naprawdę.
Czyli jeszcze to jest ten moment, gdzie nie powinniśmy wpuszczać raczej żadnych zwierząt.
Nie możemy niczego włożyć.
Jakie jest stężenie amoniaku mniej więcej, przy którym moglibyśmy zacząć już myśleć o wpuszczaniu pierwszych zwierząt?
Około 5 setnych, czyli 0,05 mg.
Czyli bardzo niewiele tak na dobrą sprawę.
Bardzo niewiele i musimy poczekać faktycznie, aż tego
Bo ten amoniak jest bardzo toksyczny przy wysokim pH, tak jak powiedzieliśmy na samym początku.
Tak, jest toksyczny i musimy go unikać. Nie możemy nic żywego wpuszczać, jeżeli nie chcemy stracić.
Czyli kupujemy test, badamy co dzień, co 2 dni mniej więcej, żeby zaobserwować, jak to wszystko wygląda. Czyli mamy test na amoniak, później mamy kolejne testy. Warto byłoby wiedzieć, kiedy NO2 znika nam z akwarium,
NO2 znika, powinno zniknąć gdzieś mniej więcej po 2 tygodniach i wtedy warto zrobić test na azotyny. Dopuszczalne stężenie azotynów to jest w granicach pół miligrama na litr. Także aczkolwiek to jest takie stężenie, przy którym możemy wpuścić ryby, tak? Oczywiście nie można myśleć o żadnych delikatnych organizmach typu koralowce twarde, typu małże. Także to są takie stężenie zniosą ryby.
Czyli te rzeczy wykluczają się. Jeżeli mamy jakiekolwiek stężenie, bo często się jednak mówi o tym, że te parametry, które tutaj mówimy, czyli amoniak, azotyny i azotany, powinny być bliskie zeru. Z logicznego punktu widzenia one nigdy nie będą równowartością zera, ponieważ żeby ten cały cykl funkcjonował, bo on będzie funkcjonował przez cały czas życia naszego akwarium, no musimy, że tak powiem, mieć w głowie to, że amoniak zawsze będzie, bo ryby metabolizują.
Cały czas funkcjonuje.
Także to jest ciągły proces, który może być zaburzony w jakiś sposób.
Generalnie nie. Jeżeli ryby są w akwarium, to one będą, no tak jak mówiliśmy, tak? Ostatecznym produktem przemiany materii jest amoniak. Ten amoniak zawsze będzie trafiał do wody, tak?
Czyli tak na dobrą sprawę, jeżeli ten cykl się zacznie i ustabilizuje się, doprowadzając nam te parametry amoniaku i azotynów do tych poziomów bliskich zeru, no to w tym momencie możemy mieć pewność, że dopuszczając kolejne ryby, te bakterie będą namnażały się, bo wiadomo, że tego amoniaku, jeżeli mamy dwie ryby, to będzie odpowiednio mniej w stosunku do tego, jeżeli będziemy mieli cztery ryby, czyli te bakterie będą się namnażały do właściwych poziomów, tak żeby utrzymać te życiowe parametry w normie. Także cykl raz rozpoczęty, on będzie cały czas funkcjonował i jeżeli zdarzy się nam tak, że w którymś momencie na przykład zabraknie jednej czy dwóch ryb, no ryby też żyją jakąś określoną liczbę lat w akwarium, no to w tym momencie ta ilość bakterii automatycznie będzie malała. Czyli to jest takie perpetuum mobile. To jest proces, który będzie się sam napędzał i który będzie sam funkcjonował w akwarium.
Dokładnie.